Dzień dobry. Życie prawdziwe czy tryb przetrwania? Przyglądając się naszej historii jako narodu, nie sposób nie dostrzec, że była ona pełna wojen, powstań, rozbiorów, wliczając zaledwie kilka epok wstecz. Nie znaczy to jednak, że ofiarami byli tylko żołnierze, ale także rodziny, w tym żony, dzieci i starsze pokolenia. Ofiarami stawali się także wyżsi urzędnicy państwa już po wojnie, gdy zmieniał się ustrój polityczny i oni byli osadzani w więzieniach i torturowani, co powodowało liczne choroby i przedwczesne ich zgony. Rodzina, w tym dzieci, była inwigilowana i prześladowana przez lata, co zaważyło na jakości ich dorosłego życia i problemach zdrowotnych wynikłych z traumatycznych doświadczeń tego okresu. Znam to z autopsji. Będąc małym dzieckiem, stąd wiele książek poświęciłam mechanizmom tych problemów. Mimo że od ostatniej wojny światowej minęło już wiele lat i pokolenie powojenne, które straciło swój dorobek życia, musiało zacząć ten proces odbudowy od początku, ono przeniosło też swoje traumy na kolejne pokolenia, wkodowując dzieciom programy strachu przed brakiem oraz wrogami. W tym czasie społeczeństwo uświadomiło sobie, że należy bać się też swoich, nawet tych, którzy walczyli o wolność. I tak powstawały wrogie obozy, i to nie tylko w społeczeństwie, ale też w rodzinach, a one, żyjąc w strachu, wytworzyły w sobie mechanizmy przetrwania przekazywane pokoleniowo. Zatracając poczucie sprawczości, poganiani lękiem o konieczność dorabiania się i stałym brakiem czasu na dzieci, one, dzieci, mimo że żyjąc w innej już rzeczywistości, przejęły te programy na swoje życie, wkodowując wzorce presji, konkurencji, przymusu bycia w biegu. Zatraciły poczucie siebie, prawdy o życiu, bo dostały wzorce przetrwania, braku i biegu szybciej.
A gdzie jest życie prawdziwe? Bycie prawdziwym ja? Czy jest ono do odzyskania, gdy programy podległości innym i przetrwania wyssaliśmy z mlekiem matki? Czy mamy jakieś inne ja poza iluzją bycia nie ja? O tym pisał zresztą Viktor Frankl, będąc więźniem obozu zagłady lata temu. Tego musimy uczyć się od początku, od pierwszego kroku. Szczęśliwie wiele młodych osób to wyczuwa i podąża za swoim wewnętrznym wołaniem, ucząc się, jak to robić. Oni wiedzą, skąd przyszli i dokąd zmierzają. Dajmy im głos i naśladujmy, znajdując głos duszy w sobie. I to byłoby na tyle na dzisiaj. Zachęcam do lajkowania, do subskrybowania kanału i do kolejnego odcinka.